Siemanko, w dzisiejszym filmiku z M S P. Dokładnie i no dużo się tutaj rzeczy podziało, ponieważ y, wbiłam siódmy level, y, kupiłam dwie listy życzeń, pokażę wam teraz moją szafę. Udało mi się, bo y, ogólnie też parę osób mi tutaj kupiło prezent z listy życzeń. Właśnie takie. Mam, tak teraz wygląda moja szafa. No za wiele rzeczy tutaj nie ma, no ale... I ogólnie y, zrobiłam y, wielkanocny artbook. Tak wygląda. I wstawiłam y, wielkanocne zdjęcie, które według mnie ma po prostu mnóstwo lowków. Oczywiście w porównaniu do tego to, to jest nic, ale jak dla mnie to jest y, mnóstwo lowków, bo aż czterdzieści. Że no fajnie. I ogólnie stworzyłam y, nowe filmy, bo nauczyłam się tworzyć filmów. Y, możecie sobie oglądnąć. A y, teraz stworzymy również wielkanocny y, tutaj wielkanocne ubranie. No to nazwiemy to tak. No i prezentuję oczywiście się na że Movie Star tak. Aj, dobra. Tak, zobaczymy, jakie są e, dzienne zadania. Nie chciałam iść tutaj. Zaraz przejdziemy sobie do oceniania. No, to nie jest zbyt fajne. No, już stworzyliśmy to. No, to, to dobra, nie będziemy robić tych zadań. Y, Za dwa dni się pojawi tutaj. O, i jeszcze stworzyłam jeden temat na forum, który niestety, no za wiele nie ma tutaj rzeczy. Po prostu pytanie, czy lubisz święte Wielkanocy i odpowiedź tak, nie, nie wiem. No. Yy. Ogólnie zakręciłam sobie kołem, zrobiłam wszystko, co trzeba i postanowiłam nakręcić yy, takie yy, sekundówki. Ogólnie wiem, że yy, są dosyć fajne, więc postanowię dzisiaj nakręcić sek dziesięć. Aj, co się padło? Już jest spoko. Zobaczymy, jak wyszedł.
Tak, to jest dziesięć sekund. Dobra. Idziemy tak jak chciałam. Jeszcze tutaj jest czarne tło. I to jest dziesięć sekund. Dobra. No, więc mamy te S dziesięć. Bo nie powiem wam, że takie filmy mają mega dużo y, wyświetleń. I w ogóle... No ja wątpię, żebym tyle miała, no ale myślę, że nie będzie tak źle. Może wpiszemy sobie w Google jakieś y, rzeczy. Na przykład y, wielkanocne jajka. Coś takiego. I zapiszemy ten obraz jako... Tak. I to sobie opublikujemy. Takie zdjęcie. Chyba zapisałam to jako P N G. O nie, bo jest takie... Tylko taki format jest to... Jest M S P. Dobra. Się na przykład zbliża. I to jest... Na przykład dam taki komentarz. Wielkanoc nadchodzi już dużymi krokami. Dobra. I dobra, to tyle. Pa, pa! Widzimy się w kolejnym filmiku.